Dzisiaj szybki obiad i lecę na pazury. Dzieci uwielbiają spaghetti właśnie z kukurydzą, z serem żółtym, najlepiej z parmezanem, ale też właśnie fasolkę dodajemy, cebulkę. I to jest ich ulubiona wersja.
Jest cała ekipa w polu. Zobaczmy, co to za buraki. Kuba! Kuba bez przestoi. Cukrownia pracuje siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery na dobę. Cały czas trzeba buraki na bieżąco dostarczać.